Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Filemona. Najdroższy. Ja, stary Paweł, a teraz jeszcze więzień Chrystusa Jezusa, proszę Cię za moim dzieckiem, za tym, którego zrodziłem w kajdanach, za Onezymem. Jego Ci odsyłam. Ty zaś jego, to jest serce moje, przyjmij do domu. Zamierzałem go trzymać przy sobie, aby zamiast ciebie oddawał mi usługi w kajdanach, które noszę dla Ewangelii. Jednakże postanowiłem nie czynić niczego bez twojej zgody, aby dobry twój czyn był nie jakby z musu, ale z dobrej woli. Może bowiem po to oddalił się od ciebie na krótki czas, abyś go odebrał na zawsze, już nie jako niewolnika, lecz więcej niż niewolnika, jako brata umiłowanego. Takim jest on zwłaszcza dla mnie. Ileż więcej dla ciebie, zarówno w doczesności, jak i w Panu. Jeśli więc się poczuwasz do łączności ze mną, przyjmij go jak mnie. Oto Słowo Boże.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, zakończył się już czas wakacji i z wielką radością rozpoczynamy kolejny rok formacyjny. Jest to dla nas wyjątkowy czas, dlatego że przez formację pozwalamy, żeby Duch Święty kształtował nasze serca. A więc nie jest to uciążliwa praca, ale jest to przyjemność otwierania się na słowo, które pochodzi od samego Boga, na słowo, które nas umacnia, które nas przemienia. I dzisiaj chciałbym, żebyśmy szczególnie pochylili się nad drugim czytaniem z listu świętego Pawła do Filemona. Jest to bardzo ważny i przepiękny tekst, który myślę, że jest takim pewnym modelem dla nas na cały ten rok formacji, który rozpoczynamy.
Otóż, jeśli chodzi o ten mm, przeczytany fragment, to mamy tam świętego Pawła, Filemona i Onezyma. Kim oni byli? Świętego Pawła oczywiście znamy, natomiast Filemon to był taki bardzo bogaty człowiek, który mieszkał w Kolosach. Jako bardzo zamożny miał wielu niewolników, którzy mu służyli i jednym z tych niewolników był właśnie Onezym. I Onezym w pewnym momencie ucieka od swojego pana. Dlaczego uciekł? Dokładnie nie wiemy. Niektórzy przypuszczają, że być może okradł Filemona i potem jak okradł, uciekł. A być może był po prostu źle traktowany. Wiemy, jak traktowano niewolników, nie liczono się z ich godnością, więc być może był tam poniżany, może nawet bity. O, mówi się czasem, że z dobrobytu nikt nie ucieka, więc prawdopodobnie nie czuł się tam dobrze i pragnął wolności, dlatego uciekł. W każdym razie, jeśli chodzi o tego Filemona, to on w pewnym momencie spotyka na swojej drodze życia świętego Pawła i to spotkanie jest dla niego bardzo ważne, dlatego że Filemon całkowicie zmienia swoje życie. Przyjmuje wiarę w Chrystusa, staje się chrześcijaninem i to nawrócenie jest tak bardzo głębokie, że on nie tylko zmienia swoje myślenie, zmienia swoje serce, nie tylko otwiera serce dla Chrystusa, ale w pewnym momencie otwiera swój dom i tam w jego domu zaczynają spotykać się chrześcijanie na modlitwie. Więc wiemy o tym, że pierwszy kościół spotykał się właśnie w małych grupach i ten kościół w Kolosach spotykał się właśnie w domu Filemona. Więc mówiąc językiem naszej wspólnoty Gloriosa Trinita, moglibyśmy powiedzieć, że pierwsze atelier w Kolosach odbywało się właśnie w domu Filemona. Natomiast później, gdy święty Paweł był już w więzieniu, wie, wiemy o tym, że to było więzienie na takiej zasadzie, że on nie mógł wychodzić, ale przyjmował wiele osób, którym tłumaczył o Chrystusie, dlatego mówi o tym, że chociaż on jest niewolnikiem, czyli jest w więzieniu, to Słowo Boże nie zostało skrępowane, on może je swobodnie głosić. I ponieważ był człowiekiem bardzo już znanym w tym czasie, więc wielu przychodziło do niego, żeby usłyszeć prawdę Ewangelii, żeby doznać pokrzepienia. I wyobraźcie sobie, że pewnego dnia, gdy ten Paweł jest w więzieniu, przychodzi do niego ten Onezym.
Poznaje Pawła, poznaje jego nauczanie i no, jest w wielkim szoku. Dlaczego? Dlatego, że on, Onezym, jest niewolnikiem, który uciekł od swojego pana, bo tak bardzo pragnął wolności. Natomiast spotyka Pawła, który cieszy się wielkim autorytetem i okazuje się, że ten Paweł dzisiaj jest niewolnikiem, chociaż nie musi nim być. Że ten Paweł wybrał to niewolnictwo, bo przecież wystarczyłoby, żeby zrezygnował z nauki o Chrystusie, żeby wyparł się swojego Pana, którym jest Chrystus, i miałby wolność. Natomiast on wybiera to więzienie, przebywanie w więzieniu, bo mówi, ja przede wszystkim chcę być blisko mojego Pana. Zobaczcie, jakie zderzenie. Onezym ucieka od Pana, żeby żyć w wolności i swobodzie, żyć tak, jak mu się podoba, tego pragnie. I spotyka człowieka, który mówi, a ja zrezygnowałem ze swojej wolności, bo chcę być blisko Pana. Odwrotna droga. I tak jak w przypadku Filemona, spotkanie Filemona z Pawłem doprowadziło do e, przemiany życia, identycznie zadziało się w przypadku Onezyma. On zafascynował się Chrystusem, którego przedstawiał mu Paweł. I podobnie jak Filemon przyjął wiarę, przyjął chrzest i to znowu było na tyle autentyczne, że on, Onezym, postanawia, że jest gotowy wrócić do swojego Pana, od którego uciekł, że wróci do domu Filemona. To nie była na pewno prosta decyzja, dlatego że w tym czasie niewolnika za to, że uciekł, czekała wysoka kara, nawet kara śmierci. I co robi Paweł? Paweł, wysyłając tego Onezyma do Filemona, pisze list, który właśnie dzisiaj czytaliśmy, i pisze w nim tak. Wysyłam do ciebie Onezyma i ty go przyjmij, ale nie jako niewolnika. Przyjmij go jako brata w Chrystusie. Bo ty przyjąłeś chrzest i on też przyjął chrzest. Ty ukochałeś Chrystusa, on też go ukochał. I e, święty Paweł robi tam taką grę słów, ponieważ imię Onezym etymologicznie oznacza nieużyteczny. I dlatego święty Paweł pisze do tego Filemona, on do tej pory, gdy był u ciebie w domu, zanim uciekł, był rzeczywiście nieużyteczny. Być może cię okradł. Ale teraz, jako wysyłam i to wraca ktoś zupełnie inny. Wraca człowiek, który będzie dla ciebie bardzo użyteczny. On tobie bardzo pomoże. Tylko pamiętaj, przyjmij go nie jako niewolnika, przyjmij go jako brata. I moi drodzy, Okazuje się, o tym mówi nam tradycja, że Filemon w pewnym momencie został biskupem w Kolosach. O, to byłoby takie dla nas nawet oczywiste, skoro w jego domu on spotkała się wspólnota, skoro on prowadził, no to w sposób taki spontaniczny został wybrany na biskupa tego miejsca. Natomiast to, co zrobił Filemon, kiedy przybył do niego Onezym, to była taka czysta Ewangelia. Dlatego, że Paweł prosił go, przyjmij go jak brata. A wydaje się, że Filemon zrobił nawet coś więcej. On go przyjął jak syna, którego kocha. To jest wręcz sytuacja, powiedziałbym, jak z tej przypowieści o synu marnotrawnym. Syn odchodzi z domu, źle postępuje, ale kiedy wraca, spotyka się z ogromną miłością ojca. Onezym wraca do Filemona i ten nie tylko, że go nie chce ukarać, ale sprawia, że ten człowiek, który jest niewolnikiem, zaczyna mieć autorytet. Autorytet właśnie takiego człowieka Bożego, chrześcijanina. I razem budują dom już nie na zasadzie ja jestem Pan, czy jestem kimś, ty jestem nikim, ty masz mi usługiwać, tylko na zasadzie relacji miłości, służby wzajemnej, takiego świadectwa, które chcą złożyć całej gminie chrześcijańskiej. I moi drodzy, dochodzi do takiej sytuacji, że ten Onezym staje się biskupem w Efezie. Prawdopodobnie wypromowany przez Filemona, który był biskupem wcześniej. Jakby w ten sposób pokazując, zobacz, jesteśmy teraz w godności równi. Nie jestem zazdrosny, wręcz cieszę się twoim szczęściem, cieszę się tym, jak urosłeś w Chrystusie, jak twoja moralność się zmieniła. I moi drodzy, ojcowie Kościoła, analizując właśnie ten fragment, mówili, że to jest przepiękny obraz takiego życia duchowego. Onezym, niewolnik, który ucieka od swojego pana, to jest symbol grzesznika, każdego z nas. Grzesznik, który ucieka od swojego pana, który jest Pan Bóg. Mówi, nie będę przestrzegał twojego prawa, co mi będziesz mówił, jak mam żyć? Ja chcę przede wszystkim wolności rozumianej jako swoboda. Chcę robić to, na co mam ochotę. I to jest ta ucieczka. Paweł jawi się tutaj nam jako taki obraz Chrystusa, który jest w więzieniu, czyli bierze na siebie tą cenę y, naszych złych wyborów, naszych grzechów.
To jest Chrystus, który na krzyżu umiera, chociaż nic złego nie uczynił. I Paweł, zobaczcie, wstawia się za tym Onezymem, tak jak Chrystus przed Ojcem wstawia się za każdym z nas. Ojcze, nie poczytuj im tego grzechu. Umiera właśnie dlatego, żebyśmy my mogli wrócić do Ojca, do domu, z którego uciekamy, wrócić do Kościoła, wrócić do życia łaski. I w końcu Filemon jest tutaj obrazem, jego zachowanie oczywiście, Boga Ojca, który przyjmuje, który kocha i który obdarza wielkim zaufaniem. Bo daje tobie misję, chociaż wcześniej zawiodłeś. Buduje na tobie, chociaż jesteś słaby, chociaż jesteś grzesznikiem. I moi drodzy, ten fragment, on nam pięknie pokazuje, jak od początku chrześcijaństwa podchodzono do roz- rozwiązywania ważnych problemów. No bo w czasach świętego Pawła problem niewolnictwa i tego, jak traktowano ludzi, to był oczywiście ogromny problem, z którym trzeba było się zmierzyć. Chrystus mówi o miłości, natomiast tam widzimy wręcz pogardę, nienawiść. Jak rozwiązać ten problem? I można szukać rozwiązań odgórnie, czyli przede wszystkim wszystkie siły swoje poświęcić na to, żeby został wprowadzony odgórny zakaz niewolnictwa. I oczywiście takie działania są ważne, ale zobaczcie, że chrześcijaństwo działa przede wszystkim oddolnie, od serca. Święty Paweł nie zaangażował się w to, żeby niewolnictwo jako takie zniknęło, ale na przykładzie Onezyma i Filemona pokazał, jak to niewolnictwo przestało funkcjonować w ich relacjach. Czyli przemienia serce jednego i drugiego czym Ewangelią? Miłością do Chrystusa. Bo On jest odpowiedzią właśnie na to, gdzie znaleźć złoty środek. Jak to zrobić, żeby wszystko funkcjonowało. Nie ma takiego sposobu na tym świecie poza Chrystusem i prawdziwym Jego przyjęciem. A więc jedno to jest wprowadzić jakieś prawo, czyli wziąć długopis do ręki i napisać. Prawo jest takie, jest zakaz postępowania w taki czy inny sposób. Ale nawet jeśli jest prawo, jeśli serce nie zostało zmienione, okazuje się, że tylko zewnętrznie może wszystko wyglądać pięknie, a wewnątrz dalej jesteś panem albo jesteś niewolnikiem. Dzisiaj niewolnictwa przynajmniej u nas nie ma, natomiast jest wielu takich, którzy żyją w mentalności Pana i pogardzają innymi ludźmi i wykorzystują różne sytuacje, żeby pokazać, ja jestem kimś, ty jesteś nikim.
I są tacy, którzy żyją jak niewolnicy, którzy myślą tylko, w jaki sposób oszukać, okraść swojego pracodawcę i tak dalej. Więc mentalność pozostała mimo tego, że prawo mogło się zmienić. I moi drodzy, kończąc, e, przypomniał mi się w tym właśnie kontekście tego działania oddolnego, przemiany serca, przypomniała mi się historia pewnego księdza z Nowego Jorku, e, ksiądz Philip Reilly, który w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku bardzo mocno zaangażował się w ruch pro-life. A więc chciał zrobić wszystko, żeby powstrzymać, powstrzymać wszystkie działania, które zmierzały do aborcji. Zorganizował dużą grupę prężnie działającą, zaangażowaną w świat polityki. Organizowali różnego rodzaju manifestacje, marsze, transparenty, okrzyki, pisali różnego rodzaju petycje, mnóstwo tego zaangażowania. I wyobraźcie sobie, że po dwudziestu dwóch latach takiego biegania i dawania z siebie absolutnie wszystkiego, ten y, ksiądz siada totalnie bez sił, zrozpaczony i mówi, to nie ma sensu. Statystyki aborcyjne nie tylko, że się nie zmniejszają, one ciągle rosną. Jaki sens jest w tym wszystkim, co robię? I zaczyna się modlić i mówić, Panie Boże, koniec, po dwudziestu dwóch latach poddaję się, bo nie osiągnąłem nic. I wtedy Pan Bóg do niego przemówił w sercu na modlitwie. Mówi, czy na pewno zrobiłeś wszystko? A on mówi, Boże, wszystko, więcej już nie potrafię. A Pan Bóg mu mówi w sercu, tak bardzo biegałeś i walczyłeś o te sprawy zewnętrzne, że nie miałeś już czasu na modlitwę. Ty zapomniałeś o tym, co jest najważniejsze. I dla niego to był przełom. I od tej pory zaczyna działać inaczej. To znaczy, w, w okolicy kliniki aborcyjnej wynajmuje lokal, w którym organizuje kaplicę adoracji i ludzie, którzy tam w ciszy adorują Chrystusa i modlą się. Natomiast przed całą kliniką wysyła dwie, trzy osoby, które w ciszy stoją z różańcem i modlą się. I wyobraźcie sobie, że po dziesięciu latach takiego działania okazuje się, że w stanie Nowy Jork zamknięto trzydzieści siedem klinik aborcyjnych. Mówi, przez dwadzieścia dwa lata nie widziałem żadnych efektów. Po dziesięciu latach modlitwy i walki duchowej, kiedy oddawałem to wszystko Panu, stwierdzam, patrząc na statystyki, że w tym czasie zamknięto trzydzieści siedem klinik. I moi drodzy, to, to jest właśnie przesłanie dla nas na dzisiaj, przesłanie wielkiej miłości Boga Trójcy Świętej Jedynej, zobrazowanej w tych trzech osobach.
Boga, który przede wszystkim chce trafić do serca i je przemienić. Tak, żebyśmy funkcjonowali dobrze i pięknie nie dlatego, że tak trzeba, nie dlatego, że jest takie prawo, ale dlatego, że Chrystus działa przez nas i nas prowadzi i pragnie nas prowadzić każdego dnia, a my Mu ufamy. Amen.